Co jeść, żeby schudnąć? Który produkt jest lepszy? Czy te produkty z napisem FIT faktycznie są zdrowsze? Nazywam się Kuba Woźniak, jestem dietetykiem w Centrum Respo i pomogłem schudnąć ponad 10 kg już ponad 500 osobom. Dziś rozwieję Twoje wątpliwości i pokażę Ci 10 najlepszych produktów na odchudzanie, które znajdziesz w Biedronce. Zanim pokażę Ci, co jeść, żeby schudnąć, muszę wyjaśnić kilka podstawowych kwestii. Odchudzanie ma prowadzić do zmniejszenia ilości tkanki tłuszczowej w ciele, do wartości optymalnych dla płci i wieku. A podstawą diety odchudzającej jest deficyt kaloryczny, czyli żeby schudnąć, musisz wydatkować więcej energii niż spożywasz wraz z pożywieniem. Deficyt kaloryczny można osiągnąć na trzy sposoby. Zmniejszając ilość energii spożywanej wraz z pożywieniem, zwiększając aktywność fizyczną lub łącząc oba te sposoby. I to jest najlepszy wybór. Poza zwiększeniem aktywności fizycznej w ciągu dnia warto zastanowić się, jakich zmian można dokonać w żywieniu, które pomogą nam zaoszczędzić kalorie jedzone na diecie. A tym samym przełoży się to na wypracowanie deficytu kalorycznego. Dieta odchudzająca powinna bazować na warzywach i owocach oraz być dobrze zbilansowana we wszystkie makroskładniki, czyli białko, tłuszcze i węglowodany. Ale nie o tym ten film. Jedną ze zmian, jakie możesz wprowadzić do swojej diety, jest wybieranie niskokalorycznych produktów, które mają stosunkowo wysoką wartość odżywczą i dużą objętość. Tworząc ten ranking, określiłem, jakie cechy powinien mieć dobry produkt na odchudzanie. Po pierwsze, niska zawartość kalorii. Wybieraj produkty, które dostarczają mniej kalorii. To właśnie dzięki temu osiągniesz deficyt kaloryczny. Po drugie, zawartość białka, błonnika i składników odżywczych. Wybieraj produkty, które mają wysoką zawartość białka i błonnika, co wpływa na dłuższe uczucie sytości. Im niższa kaloryczność diety, tym wyższa szansa na pojawienie się niedoborów pokarmowych. Dlatego ważne jest, aby wybierać produkty bogate w witaminy i składniki mineralne. Po trzecie, krótka lista składników i niski stopień przetworzenia produktu. Zdrowa dieta to taka, która bazuje na produktach o niskim przetworzeniu, czyli na produktach, które nie zawierają zbędnych dodatków. Produkty nisko przetworzone zazwyczaj mają krótką listę składników. Uogólniając, im krótszy skład, tym mniejsza szansa na wystąpienie zbędnych dodatków. To teraz to nieco Ci powiem o dużej objętości produktu. Jednym z największych problemów w trakcie odchudzania jest nasilenie się odczucia głodu. Aby temu zapobiec, warto wybierać produkty, które mają dużą objętość i stosunkowo niską kaloryczność. Wiesz już, na co zwrócić uwagę podczas planowania zdrowych zakupów. Ale jeśli nadal gubisz się wśród wielu sprzecznych informacji o zdrowym odżywianiu i nie wiesz, co jest prawdą, a co tylko chwytem marketingowym, w Centrum Respo dyplomowany dietetyk przygotuje dla Ciebie dopasowany jadłospis i odpowie na wszystkie Twoje pytania dotyczące zdrowych produktów. Nauczy Cię, jak jeść zdrowo i nie rezygnować z drobnych przyjemności. A aplikacja z interaktywną listą zakupów i nie tylko Ułatwi Ci codzienne planowanie zdrowych posiłków. Pomogliśmy już ponad 50 tysiącom osób schudnąć ponad 400 tysięcy kilogramów i robimy wszystko, aby maksymalnie ułatwić Wam prowadzenie zdrowego stylu życia. Dlatego sprawdź naszą stronę, a link do niej znajdziesz w opisie. Przyjrzałem się produktom dostępnym w Biedronce i pokażę Wam kilka, które szczególnie zwróciły moją uwagę. Produkty podzieliłem na grupy. Najzdrowsze wybory, czyli na co dzień produkty niskokaloryczne, nisko przetworzone, wysoko odżywcze, po które warto sięgać na co dzień. Niezłe wybory, czyli produkty, po które można sięgać kilka razy w tygodniu. Są bardziej przetworzone, więc nie szalałbym z ich ilością na diecie. Po trzecie, dodatki do diety, czyli produkty niskokaloryczne, ale niestety wysoko przetworzone, dlatego warto je traktować jako jedynie dodatek do diety. Dobra, to teraz przejdźmy do najzdrowszych wyborów. Jako pierwszy ląduje jogurt skyr. Nie ma co doczepić się do składu, bo mamy tutaj praktycznie mleko i żywe kultury bakterii. Jeśli chodzi o wartość odżywczą, jest naprawdę niezła, bo mamy tutaj 66 kalorii, aż 12 gramów białka i 0 gramów tłuszczu. Czysty, prosty skład i super źródło białka na naszej diecie. Taki kubeczek 150 gramów kosztuje 2,09 zł. Po drugie, ser mozzarella light. Super skład, bo mamy tutaj mleko, sól, podpuszczkę, regulator kwasowości, więc w gruncie rzeczy można powiedzieć, że jest to nisko przetworzony produkt. Wartość odżywcza nie aż tak dobra jak skyr, ale jak na ser bardzo fajnie to wygląda, bo mamy niecałe 160 kalorii, aż 19 gramów białka i tylko 8,5 grama tłuszczu. W porównaniu na przykład do innego żółtego sera, niebo a ziemia. Za opakowanie 125 gramów zapłacicie 2,19, więc cena też jest niczego sobie. Jakbym miał to porównać na przykład do pełnotłustej mozzarelli, no to tutaj mamy 157 kalorii, a w takiej klasycznej mozzarelli tych kalorii będzie około 240. Tutaj 8,5 grama tłuszczu, w klasycznej mozzarelli ponad 18 gramów tłuszczu. Więc jeśli mam wybór, wybieram mozzarellę light. Kolejnym produktem jest bułka z mąki żytniej. Oczywiście na pełnoziarnistej mące żytniej z dodatkiem drożdży, soli, oleju rzepakowego i wody. 100 gramów takiej bułki to ponad 260 kalorii, 10 gramów białka i 47 gramów węglowodanów. Dodatkowo mamy ponad 6 gramów błonnika, no i koszt złoty 15 za sztukę, naprawdę niewiele. A warto zwrócić uwagę, że taka bułka ma naprawdę krótki skład, a kaloryczność bardzo podobną do kajzerki. Jaka jest różnica? W takiej bułce mamy dużo więcej wartości odżywczych. Przykładowo ma ponad 2 razy więcej błonnika niż kajzerka właśnie. Dodatkowo nieco więcej białka, 10 gramów w porównaniu do 7 gramów w kajzerce. Kolejnym bardzo fajnym produktem jest erytrol. Jest to substancja słodząca, która pięknie zastępuje nam cukier w naszej diecie. Co ciekawe, ma 0 kalorii. Więc jedząc erytrol nie musimy się obawiać o zbędne kalorie. Warto tutaj zaznaczyć, że w umiarkowanych ilościach jest jak najbardziej bezpiecznym dodatkiem do jedzenia. Ale warto uważać na jego większe ilości, bo jak spożyjecie na przykład 40-50 gramów w jednym posiłku, to może mieć efekt przeczyszczający. No i robiąc wypieki pamiętajcie, że erytrol jest nieco mniej słodszy od cukru, więc musicie go użyć nieco więcej. Więc efekt przeczyszczający jest bardziej możliwy.
<laughs> Cenowo tu trzeba przyznać, że jest dużo droższy od cukru, bo takie opakowanie 250 gramów kosztuje niecałe 10 zł. To teraz przejdźmy do niezłych wyborów. I jako niezły wybór mam ser królewski light. Ma bardzo fajny skład, bo mleko, sól, chlorek wapnia i kultury bakterii. Dodatkowo barwnik annatto. I słuchajcie, co jest w nim takiego szczególnego? Ma 300 kalorii, tylko 19 gramów tłuszczu i aż 31 gramów białka. I tutaj warto go porównać do takiego klasycznego żółtego sera, który ma często ponad 400 kalorii. Ten 300. Klasyczny żółty ser ma około 20 gramów białka, ten 31. A stopień przetworzenia jest równie niewielki jak w klasycznym żółtym serze. Cenowo nie różni się od klasycznego żółtego sera, bo za takie opakowanie 135 gramów zapłaciliśmy 6,50. Jednak w porównaniu na przykład do mozzarelli light czy też skyru, na pewno jego minusem jest wyższa zawartość tłuszczu, no i nieco wyższa kaloryczność. Kolejnym ciekawym produktem jest spaghetti konjac. Jest to tego rodzaju makaron, który nie zawiera w ogóle kalorii. Na 100 gramów mamy tutaj 6 kalorii i tylko gram węglowodanów, więc bardzo dobrze wpisuje nam się w tą zasadę wysokiej objętości przy małej kaloryczności. Nie czuję, jak rymuję, konjak się szybko gotuje. Jednak to przyznam, ma bardzo specyficzny smak i wielu osobom po prostu nie odpowiada. Dlatego jako ciekawostka możecie go spróbować i włączyć do swojej diety, ale wiecie, nic na siłę. Równie dobrym wyborem będzie pełnoziarnisty makaron, który co prawda będzie zawierać kalorie, ale umówmy się, tak czy siak kaloryczność diety musi być spełniona. Kolejny bardzo spoko produkt to zupa pomidorowa z makaronem orzo. Bardzo spoko skład, bo słuchajcie, przecier pomidorowy, pozostałe warzywa, makaron orzo, sól, czosnek, olej rzepakowy. Bardzo niska kaloryczność, bo na 100 ml mamy 34 kalorie, więc takie opakowanie 450 gram to około 150 kalorii, więc fajnie nam się to wpisuje w tą naszą zasadę duża objętość, mała kaloryczność, a patrząc na skład mówimy tutaj o naprawdę fajnej wartości odżywczej. Cenowo też naprawdę spoko, bo całe opakowanie kosztuje niecałe 6,30. Też zdecydowanie na plus muszę powiedzieć, że ta zupa zawiera całkiem niedużo soli, bo tylko 0,6 grama na 100 ml. To nie zmienia faktu, że mamy tutaj niecałe 3 gramy na całe opakowanie, ale jak na przetworzony, gotowy produkt, to jest naprawdę fajny gotowiec. To teraz przejdźmy do ostatniej sekcji, czyli dodatki do diety. I na początek chcę Wam powiedzieć co nieco o majonezie lekkim Winiary. Składowo wygląda naprawdę nieźle, bo mamy to, co zwykle w majonezie się znajduje, a wypełniaczem jest tutaj skrobia kukurydziana i tutaj pamiętajcie, że zawsze taki majonez light będzie mieć jakiś wypełniacz. O tym mówiłem w specjalnym odcinku o majonezach, więc koniecznie go obejrzyjcie. Dlaczego to jest dobry dodatek do diety, mimo tego, że jest to majonez? Bo w porównaniu do takiego klasycznego majonezu ma on tylko 340 kalorii i tylko 33 gramy tłuszczu, a jak na majonez to jest naprawdę niewiele. Pamiętajcie, żeby używać go jednak w mniejszej ilości, no bo jednak 330 kalorii na 100 ml To nadal dużo, ale jak na przykład porównamy go do klasycznego majonezu, który ma blisko 700 kalorii, czujecie różnicę. Reasumując, jeśli nie wyobrażacie sobie życia bez sałatki z majonezem, to taki będzie lepszym wyborem na diecie. Dodatkowo może małym minusem jest jego dość wysoka cena, bo takie małe opakowanie 300 ml kosztuje niecałe 7 zł. To teraz o kolejnym dodatku do diety, czyli piwo bezalkoholowe. Jako przykład Lech Free, ale tak naprawdę tutaj możecie postawić każde piwo bezalkoholowe, które nie jest dodatkowo aromatyzowane. Skład jak klasyczne, proste piwo, czyli woda, słód jęczmienny i wyciągi z chmielu. Największym plusem takiego piwa, czyli piwa bez alkoholu, jest jego kaloryczność. 100 ml takiego piwa to 20 kalorii, a na przykład klasyczne piwo to blisko 45 kalorii, więc jest różnica. Dodatkowo, czego nigdy nie powiem o klasycznym piwie z alkoholem, to piwo można uznać za zdrowy produkt. Dlaczego? Bo jest nisko przetworzone, zawiera niewiele kalorii, zawiera sporo witamin z grupy B, no i nie zawiera alkoholu, czyli substancji, która praktycznie w każdej ilości jest niezdrowa. Taka butelka to niecałe 3,80, czyli nieco więcej niż klasyczne piwo, ale umówmy się, jeśli chcecie poczuć smak piwa i wypić przy tym coś zdrowego, to piwo zero jest dla Was. No i na koniec popcorn. Dlaczego popcorn jest lepszy od takich klasycznych chipsów? Ano dlatego, że zwykle zawiera dużo prostszy skład. I tu mamy kukurydzę, olej roślinny i sól. Dodatkowo w porównaniu do klasycznych chipsów ma nieco mniejszą kaloryczność, nieco mniej tłuszczu, a przy tym dużo więcej błonnika. Dodatkowo, jak sobie wyobrazicie taką miseczkę popcornu, to tam będziecie mieć około 100 gramów popcornu, a jak weźmiecie tą samą miseczkę chipsów, to możecie mieć tam 150 czy 200 gramów chipsów. Więc porównując dwie miseczki fajnej przekąski, no jednak w popcornie znajdziecie dużo mniej kalorii, a w dużej objętości. Na pewno na plus przemawia też niska cena, bo takie opakowanie kosztuje 2,69, ale pamiętajcie, wszystko z głową. Nadal jest to dosyć przetworzony produkt z wysoką kalorycznością i z całkiem wysoką zawartością soli. Teraz już wiesz, które produkty warto wybierać, jeśli chcesz się odchudzać. Daj znać w komentarzu, jaki następny ranking mamy przygotować. I pamiętaj, że na naszym kanale znajdziesz więcej tego typu rankingów, gdzie pokazujemy, które produkty są lub nie są warte Twojej uwagi. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco.